Cześć.
Cześć, a w zasadzie cześć, bo jesteśmy w Polsce, w centrali, GdzieBądź headquarters, bo my jesteśmy gdziepsy.
Dzień dobry. W Warszawie.
W tym odcinku chcieliśmy krótko podsumować rok 2021, opowiedzieć Wam o naszych pomysłach na 2022, ale tak naprawdę to podstawowym celem tego filmu jest przedstawić Wam naszych bardzo inspirujących znajomych.
Zapraszamy.
W Gdziebądźowej Galerii Osób Pozytywnie Zakręconych witamy Kachę.
Zapraszam na mebłości.
Naprawdę czuję się zainspirowany. Jesteśmy w samochodzie, w wozie strażackim.
Tak. Tak naprawdę to on służył w służbach cywilnych THW. To są takie służby pomocnicze dla strażaków. Wożą ciężki sprzęt, zdejmują koty z drzew.
W Niemczech.
No.
A skąd ten pomysł, żeby przeprowadzić się do wozu strażackiego?
To chyba było zawsze marzenie Robcia. Po co nam ta ciężarówka, Wobuś?
Żeby przez rzekę przejechać.
Aha.
Żeby jechać na plażę. Żeby dojechać w góry.
No, takie wysokie.
Ciężarówka. No, jedziemy w niedostępne miejsca.
I gdzie jedziecie teraz? Do Turcji?
Tak, zaczynamy od Turcji i w Turcji zbudujemy wnętrze ciężarówki.
No, tu będzie takie wielkie okno, 160 na 140. Tu będzie taka ławeczka, na której będę leżała. Tutaj będzie kuchnia, z wielkie, też duże okno. Tu będzie lodówka, zlew, nie, piekarnik, zlew, lodówka. Tutaj będzie z kolei zewnętrzna kuchnia. A to będzie chyba taki trochę nasz taras taneczny i stół jadalny. Będzie jadalnia, jak będzie padać, która będzie się zamieniała w sypialnię.
Dla chłopaków?
Jak będzie, nie, dla mnie i dla Robusia. Chłopcy będą tu, w takim trzypiętrowym łóżku. Obok nich będzie kawałek szafy i łazienka.
Jesteśmy na dachu. Pokój gościnny?
Tu będzie pokój gościnny i też taki jedyny nasz pokój do życia, jak będziemy budować wnętrze Blueboya.
Robert, ile wzrostu ma to auto? Wysokości?
3,20.
Ile?
3,20 w szczycie.
No i chyba bardziej chcemy uderzać w jakieś bardziej dzikie rejony. A ten stary kamper po prostu, no on nie jest stary, ale chyba jest za malutki, miał kółka, o. Więc potrzebowaliśmy większych kółek i napędu 4x4.
Okej. Świetnie, to teraz możemy pokazać poprzedni wasz dom.
No.
Dobrze, robimy najmniej instagramowy van tour w historii.
Dam ci nawet trochę światła. Nie będę taka. To jest jadalnia, garderoba, sypialnia, pokój do nauki. W jednym.
Łóżko jedno, dwuosobowe,
Tak. No, tak jest.
w porywach do trzech. I łóżko drugie,
I łóżko drugie. To też zależy. Tak, to jest najczęściej zadawane pytanie, czy my nadal śpimy w kamperze? Tak, nadal śpimy w kamperze. To jest nasz jedyny dom, jaki posiadamy. Choć ostatnio jak nam wysiadło ogrzewanie, to położyłam się z Robertem, ale było nam tak zimno, że powiedział, że poczekaj, przyniosę coś do ogrzania. I przyniósł dwójkę dzieci. Mówi, tak jak ludzie śpią z psami, to my będziemy spać teraz z dziećmi.
A tutaj te za cienkie koła poprzedniego domu.
tak zwanego buliego. A gdzie byliście tym autem?
Och, najdalej? No to chyba w Gruzji, w Turcji, w Grecji. Przejechaliśmy całe Bałkany tak naprawdę nim. Ale tutaj też była dobra opcja. Można było się odgrodzić.
Co znaczy była? No wciąż jest.
No jest nadal tak, no ale mówię o tym, że w Luboju tego na przykład nie będzie. No i Polska.
Gdzie prezes?
Jest okej.
<laughs> Jest okej.
Jest okej.
To co chodzi z tym? Tam jest napisane Big Five Family.
Big Five Family.
No, co to znaczy?
To jest moja żona, Kasia. Trzech synów, Leon, Tymon i Tytus. No i ja jestem w tej piątce. Wliczamy się.
W skromnej piątce.
A myślę, że robimy coś dużego, więc to tak jakoś gra wszystko ze sobą.
Mhm.
The Big Five Family.
Mam taką wlepę. Wyląduję na laptopie. Nawet macie tego balance boarda.
Tak.
No jak na takie rzeczy jest miejsce w aucie, to naprawdę jest miejsce na wszystko.
Wiesz co, nawet ściana, bo chłopcy, Tytus jest, powiedział, że jego marzeniem jest zostać junior skaterem, a tak naprawdę to chce wystąpić na olimpiadzie jako skater i wygrać ją. Więc no, takie rzeczy jak deski i trickboardy i surfboardy, no to u nas są na głównym wyposażeniu.
A w jakim wieku są chłopcy?
6, 10 i 12 lat. To było trudne pytanie.
<laughs> No bo razem to jest 28.
28, no właśnie, no.
Mhm. Wasz syn ma 28 lat. Tu będzie podłoga.
To będzie podłoga, tak. Właśnie zapomniałam, chyba Baby Boy będzie się nazywał w końcu.
Baby boy do blue boya.
Tak. Tu jest lodówka, tu jest nasz kibelek, tu jest mój piekarniczek taki ładny, z kuchenką. 3 razy do nas jechał, bo go tłukli 3 razy.
Cały czas tukło.
Tak.
To kiedy będzie samochód gotowy?
O Jezus. Robert mówi, że przed 45 rokiem życia ma 42.
Aha! To projekt jest...
Nie, no mam nadzieję, że w Turcji jak już będzie cieplutko i miło, to tak to wszystko, wiesz, przyspieszy. Na razie jest puszką.
Mhm.
A potem spróbujemy przeatakować Iran, Pakistan, Indię. No, dalej to już tylko barani skok do Tajlandii.
Co to się dzieje?
Wiesz co, to jest, to będzie mocowanie rygli od takiej ramy, na której będzie wisieć platforma z motocyklem.
Nie wyobrażam sobie, jak na razie osiąść gdziekolwiek na stałe. Chociaż kto wie, jak znajdziemy jakieś takie miejsce cudowne.
To co? Komu w drogę? Temu żółwia. Gdzie was znaleźć?
No chyba najbliżej to w Turcji, zapraszamy.
Chodziło mi o Instagrama, ale... <laughs>
No widzisz.
Van life, van life, van life. Czemu jeszcze my nie mamy swojego czołgu, Zofia?
Nie mam pojęcia. Oglądaliśmy nawet jeden. Może nie czołg. Po prostu wana.
I to w tym roku? Nie.
A nie, to już było w poprzednim roku.
Niepokojąco szybko leci ten czas. Ja, jeżeli chodzi o van life, mam też taką kminę, która wiem, że jest totalnie durna, ale podzielę się z wami moim stanowiskiem, bo miałem taki problem ze zracjonalizowaniem tego typu zakupu, jeżeli podróżujemy w różny sposób i teraz zainwestowaliśmy, nie wiem, dużo pieniędzy w samochód i co, i mielibyśmy od tak wsiąść w samolot i polecieć na Majorkę, żeby objechać ją na skuterze?
No tak.
No a ja właśnie.
<laughs> Ja zupełnie nie mam takiej rozkminy. Wtedy można sobie pozwolić na podróże w różnym charakterze. Raz tak, raz tak.
Ale miałem taki hamulec ręczny, przyznaję. Całe szczęście nie mieli go pasażerowie z wozu strażackiego. Zapraszamy Was serdecznie na Instagrama Big Five Family, bo to są ziomy totalne.
No to skoro już jesteśmy przy piątce, to pytanie do Ciebie, gdzie psie?
Mhm.
Jakie 5 przygód wskazałbyś jako swoje ulubione z roku 2021?
Okej. Chronologicznie to będzie zimowy spływ Świdrem. Bardzo szczęśliwy, podczas którego dwa razy przebyliśmy kajak czekanem, utopiłem drona i morsowałem spontanicznie. Ale coś, czego nie wiecie, ten dron został wyłowiony po kilku miesiącach morsowania. To jest tak zwany Zombie Johnson.
który przez Facebooka wrócił do domu, bo ktoś go wyłowił, wrzucił na stronę entuzjastów dronowania i mówi: ludzie, patrzcie, co znalazłem. A ktoś mówi: no przecież to jest Johnson. I oto jest z nami. Więc
Nowa dekoracja w mieszkaniu.
już nie po lata raczej, ale jest z nami nasz stary druh. Dobrze, druga to będzie pewnie Majorka skuterem. Druga przygoda. Trzecia to będzie Armenia i to jest seria, którą zobaczycie już niedługo. No kapitalny był to trip, naprawdę fantastyczny. Poznałem super ludzi, których później w zasadzie ty w większości też już poznałaś. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczycie Armenię. Na czwartym miejscu pewnie miałbym jakieś Wigry, bo to jest jezioro, które hobbystycznie obchodzimy w wolnych chwilach i robiłem to w styczniu, maju i listopadzie.
A ja w maju i listopadzie.
To pewnie to majówkę bym wrzucił do tego rankingu. I Tour de Mont Blanc. No kurczę.
Mój numer 1 tego roku. Zdecydowany.
Dlaczego?
No bo chodzi tu o przekraczanie nie tylko granic trzech krajów, ale własnych granic.
Pod ostatnim filmem ludzie dopytywali, w jaki sposób przygotowywaliśmy się do tego wyzwania.
Przede wszystkim mentalnie. <laughs> Ja musiałam się oswoić z tą myślą, że z ciężkim plecakiem mam iść przez 170, 80, 90 kilometrów w zależności od wariantów.
To może właśnie kilka słów. No.
Więc myślę, że główne przygotowanie miało miejsce tutaj i tutaj. A poza tym nogi, stopy stały się naszym domyślnym środkiem transportu.
Tak, i szliśmy na drugi koniec miasta do znajomych, szliśmy kilkanaście kilometrów do rodziców, szliśmy... No dużo chodziliśmy.
Przeszliśmy Hel.
Tak, całą Mierzeję Helską, od Władysławowa do Helu z międzylądowaniem w Juracie. To był taki, no chyba ostatni trening przed TMB, który zresztą prawie uszkodził ci stopę.
Tak. Jednak nie polecam w ramach treningu chodzenia po skosach, takich jak na przykład plaża, bo później wychodzą kwiatki w trakcie dłuższych spacerów, ale nie było tak źle, skoro udało się przejść finalnie. No i byliśmy jeszcze w Izerach.
Też właśnie chciałem wyróżnić ten spacer. W kierunku wsi Jizerki. Duży, ciężki plecak z namiotem, śpiworami, matami. Uwielbiam takie trasy. A na obiad pójdziemy na jagody do chatki górzystów na hali. Tam też rozbijamy namiot i będziemy spali. Taka przygoda weekendowa.
No i tak sobie trenujemy.
I przeszliśmy też kilkadziesiąt kilometrów w weekend. I to jest w sumie jedna z takich właśnie przygód polskich, których na YouTubie nie było.
Przepiękna wycieczka.
Była na Facebooku i na Instagramie. Ja też mam tak, że nie do końca widzę narracyjny potencjał w takich weekendowych wyjazdach, które robimy trochę bardziej dla siebie niż żeby kręcić. Ale przy okazji zapraszamy na naszego Instagrama, bo tam te mikroprzygody regularnie się pojawiają i wiem, że kilka osób też zainspirowaliśmy do wycieczki w Izery. No i tak, kurczę, tego było naprawdę dużo w tym roku. Ja byłem 3 razy w Tatrach, 3 razy w Bieszczadach, 3 razy w Pieninach, 3 razy na Trzech Koronach. Tylko raz była we mnie korona, ale już sobie poszła.
Na szczęście.
Izolację świąteczno-noworoczną spędziliśmy w domu. Dlatego też jesteśmy świetnie przygotowani na rok 2022. Ale to zaraz.
Mieliśmy dużo czasu, żeby go przemyśleć i poukładać.
Tak, bo jeszcze odwijam. Izery były 2 razy. Jura Krakowsko-Częstochowska.
A no i wcześniej też wyjazd z bezpiecznym Kazbekiem. Ty miałeś
No właśnie. I tutaj może, żeby zrobić taką przerwę między jednym a drugim rokiem, to pokażemy Wam wideopocztówkę z Jury Krakowsko-Częstochowskiej, z Okiennika Wielkiego.
w pierwszej części rekrutacji do projektu Bezpieczny Kazbek.
Tak jest.
Z części pierwszej nowego naboru, bo w sumie to trzecia wspólna operacja z Kazbekami w 2021. I to nie licząc akcji ratunkowej Jonesa nad Świdrem w styczniu. Pięknie zamyka nam się klamrą zarówno ten wątek, jak i rok miniony, w którym naszą ostatnią podróżą była właśnie Jura. Kolejny fantastyczny dowód na to, że Polska ma podróżniczo do zaoferowania naprawdę bardzo dużo. A kiedy myślę sobie o tych wszystkich miejscach, w których byliśmy i których Wam tu nie pokazaliśmy, myślę, że muszę jakoś zoptymalizować sposób tworzenia filmów, bo kurczę, za dużo nagrań kurzy się na dyskach. Zaproszenie na Instagrama oczywiście podtrzymujemy, ale cykl pracy montażysty do przemyślenia, zwłaszcza że ten sam monter założył w okienniku hamak.
No i jesteśmy w roku 2022. Czuję, że nigdy nie byliśmy tak dobrze przygotowani na rozpoczynający się nowy rok.
Bo nigdy dotychczas nie robiliśmy żadnych planów, postanowień, zobowiązań. Zawsze u nas wszystko działo się bardzo spontanicznie. A teraz pierwszy raz przez czas izolacji mieliśmy spokój i czas na to, żeby się pozastanawiać nad tym, jak ten kolejny rok poukładać.
Określić priorytety, określić wymarzone kierunki. I to też nie jest tak, że teraz Wam powiemy, że polecimy tu, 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 tu i tam, bo też nie mamy wielu konkretów, ale wiemy, co chcemy zrobić.
I to już jest duży sukces.
Pracujemy bazowo na takim pomyśle 12 przygód na 12 miesięcy, oznaczających 12 wyjazdów, bliżej lub dalej, wyjazdów, z których powstaną relacje. No i w zasadzie tylko na jedną mamy bilety, ale już możemy to
Na czerwiec, na połowę roku.
Wam zajawić, że to będą Lofoty, ponieważ kochamy robić zdjęcia. A tutaj mamy różne inne pomysły w naszym pamiętniczku Dodo Knitter. Polecam serdecznie.
Planujemy na pewno jakiś wyjazd narciarski, planujemy na pewno wyjazd z babcią, planujemy jakąś egzotykę, jeśli się uda. Więc naprawdę myślę, że będą to zróżnicowane wyjazdy zarówno w Polsce, jak i za granicą. Ale no, dopóki nie mamy biletów, to ciężko mówić o konkretach.
A jestem skrajnie podekscytowany, bo pamiętam siebie sprzed 365 dni i pamiętam, jak wielkim znakiem zapytania był ten rozpoczynający się rok. Teraz mam nadzieję, że nie jest tak, że nie doceniam tego znaku zapytania, który jest przed nami, ale czuję, że już nauczyliśmy się tej nowej rzeczywistości i no ja jestem naprawdę totalnie podekscytowany, już pomijając fakt, że niewykluczone, że za tydzień od dziś, w czasie, kiedy być może będziesz to oglądał, oglądała, będę za granicą, ale
Ale to też nie jest pewne. <laughs> Czyli jednak spontaniczność z nami pozostaje na zawsze.
tak, nie chciałbym, żeby wybrzmiało to, że my jesteśmy świetnie przygotowani.
Ćwierć profesjonalizm na zawsze.
Tak, coś, co myślę powinniście wiedzieć o nas. W każdym momencie analizujemy przynajmniej 40 scenariuszy symultanicznie dotyczących kierunków podróży, długości podróży, poza destynacjami, tak błahe rzeczy jak to, jak żyć, gdzie mieszkać, co zrobić z niedaleką przyszłością. To wszystko zaprząta nasze głowy.
Często.
Tak, zastanawiam się, czy teraz zaprząta mniej. Myślę, że nie. W każdym razie jesteśmy ekstremalnie podekscytowani rozpoczętym już rokiem.
Będziemy dawać znać, jeśli jakieś kolejne kierunki będą się pojawiały, to będziemy starali się tutaj Was o tym informować i pokazywać podróże i mam nadzieję, że będzie więcej okazji do tego, żeby tutaj na YouTubie się spotykać niż w zeszłym roku.
Ja też mam taką nadzieję. Tymczasem co? Żegnamy się, bo ten film trzeba zrobić, Armenię trzeba zrobić i trzeba lecieć, realizować nasze pomysły, także dziękujemy pięknie, że byliście z nami w ubiegłym roku.
I Armenię.
Zapraszamy, żebyście byli z nami w tym roku. A my co? Śmigamy.
Śmigamy. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się ciepło i życzymy Wam pięknego roku.
Au!
A gdybyście uznali, że 40 scenariuszy to za mało analityki, chętnie poznamy wasze pomysły na to, jakie miejsca na świecie chcielibyście zobaczyć w naszym wydaniu. Obiecujemy przeczytać wasze komentarze po śniadaniu.
Bądź.